Oh, I always feel like somebody's watching me, and I have no privacy. Oh, I always
Siemano, witam, witam was w kolejnym odcinku naszej serii Lubelskie Klimaty. No i co, dziękuję wam za sto subskrypcji, już mamy około sto trzynaście. Zrobię jakiś tam podziękowany odcinek. Może zrobię pozdrowienia wszystkich widzów. Nie wiem, tak teraz na szybko nagrywam, bo czasu nie mam, a chcę coś wrzucić. No i co, i się tragedia wydarzyła. <clears throat> Zrobiliśmy jedną belkę. No i po prasie. Prasa się popsuła. Obecnie jest yy, yy, momencik, o, mechanika. Nie wiem, bo tam jest tragedia w środku, wszystko poszło, czy się naprawić uda, to nie wiem. No i teraz czym zbalujemy? Pogadałem z sąsiadami. Jeden sąsiad ma ją dostępną. Tu gdzieś około, to pojedziemy sobie, pożyczymy. Jeszcze kupujemy kultywator. Bo mieliśmy siewnik wymieniać, ale jeszcze założę, kupię do niej obronę i zrobimy jeszcze siewy rzepaku tym. I ten kultywator to jest... Yy... O, tą pąbrodnicę za pięć tysięcy. Tutaj też mam gadaną. Najpierw pojedziemy sobie po nią. Jeszcze z dźwiękami się pobawię, żeby było słychać dźwięki ciągników. Chciałem przewinąć dzień, żeby jeszcze zrobić yy, od razu żniwa tej soi. No, ale się wszystko popsuło. Łącznie mamy... Mamy trzydzieści cztery tysiące tego, yy, no, żyta. Mogłem się pomylić. Dobra, jedziemy po to. Jedziemy tutaj. Tutaj gdzieś miał. A, dobra. Tutaj, to co pamiętam. Dobra, sobie wycofamy. Na podwórko. No tutaj. Jeszcze dzisiaj nie będziemy siali, może w następnym odcinku.
Na styk tutaj to zadaszenie. Jeszcze idziemy zapłacić. Tu ma dom. Szybki przelewik. I osiemdziesiąt osiem tysięcy. Jakbym coś zapomniał powiedzieć, to ten. Nara, bo nagrywam ten odcinek, już nie pamiętam, co było w ostatnim odcinku. Nie wiem, czy już miałem, bo te pieniądze mam, jeszcze w ostatnim odcinku ja nie mówiłem, z kontaktów, których bardzo dużo na nawóz narobiłem. A, źle jedziemy teraz, dobra. Nieważne. Dobra, czekamy. Czepimy jeszcze do siewnika, żeby już było gotowe. Cofamy. Co, co mi mówili, to idealnie ma pasować. Stawik. Idealnie pasuje. Dobrze, niech sobie stoi. A my jedziemy do... Nie, chyba jak on... Zbychu chyba, albo... Ja nie wiem, jak już teraz miał. Dzwoniłem, gadałem z nim i powiedział, że może sobie prasę pożyczyć. To jeszcze nie wiem, jak tam to się uda naprawić, to nie jedziemy kupować nowe, jak tam to się naprawić nie uda, to jakąś nową trzeba kupić będzie. Nikt tego nie widział, zapatrzyłem się. Nieważne. Chociaż ja główną jechałem, więc on powinien zaczekać, no ale no. Pojedziemy, weźmiemy tą prasę, jakaś nowsza, ta nasza to... Chociaż też tyle lat już miała, to mogła się jakaś awaria wydarzyć w niej. A jeszcze chyba do końca odcinka już poprasujemy. W tym sezonie nasz kombajn Rostelmasz się ładnie sprawdził, jeszcze na soi będzie jechany, więc... Teraz żeby... A to jeszcze dalej. Jeszcze jedną rzecz zrobimy pod koniec odcinka. Mamy sporą ilość pieniędzy. Trzeba to jakoś zagospodarować. Ale to już w drugiej części odcinka.
Tutaj. Może tak, tutaj. Nie ma go, mówił, ale zostawił. Też trzeba powywijać. A i chyba pojedziemy to pole, cośmy zaczęli u nas za tym. Za gospą. No, idealnie pasuje. Dobra, jedziemy. Staniemy chwilkę, sprawdzimy. A normalnie jedziemy. Włączamy ostrzegawcze, jedziemy. Do Ursusa chyba wnet się założy przedni napęd. A jeszcze nie wiadomo. Jeszcze trochę pochodzi chyba i przedni napęd się do niego założy. A Ursus ma najwięcej pojechane z tych silników. O, jedziemy. Też takie te nie za dobre są. No, ładna prasa, Kuna. U B dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt. Już taka nowsza, bo ta nasza to z tych starszych jeszcze. Może dlatego już poszła. Nie wiadomo, czy tam będzie opłacalna wymiana. Lepiej na części sprzedać tą naszą będzie. To się jeszcze zobaczy. A o tędy sobie pojedziemy. To też nawet ładne dźwięki ma ta Valtra. Tu sobie uciekamy. A tu przez krzaki. O, gazu. E, ładne dźwięki. Dobra, co tu trzeba w niej zrobić? Mamy ją. A, wielkość bel to zostanie. Opuszczamy. Włączamy. I tyle. A i licznik bel, a to niech od zera liczy. Gdzie dwadzieścia się zatrzy wszystko. O, dziesięć na godzinę będzie dobrze. Trzeba rozregulowane, gdzie tyle z prasą jechać. To se żarty ktoś robi. O, dziesięć jest idealnie.
Ale nawet spoko prasa. Jedzie się na jakieś tam może targi, poszuka nowej prasy, bo też trzeba nad nowymi jakimiś maszynami myśleć. Nawet ładnie. Będzie trochę z tego belek. Większość chyba w obornik pójdzie. Zabieramy wszystkie kawałki. Lecimy. A chyba dwudziestominutowy zrobimy. Już teraz zaczniemy już takie dwudziestominutowe. No już dziewięćdziesiąt, a to jeszcze będzie tu belka, oby to nie wylatała. O dobra, zebraliśmy. Lecimy tu pod górkę teraz. Dwie belki, dobrze liczę, ta, dwie belki. To ładnie. dziewięćdziesiąt już. Niby cztery tysiące, ale ładna ilość da tych belek. To będzie belka uciekała. A następny rządek. A już całe to pole sprasujemy. Ja już ma sześć motogodzin Valtra przejechane. Ładna ilość. Ale to z górki też te takie dźwięki nie za ciekawe. Jeszcze pokleję tam, bo chcę jeszcze tą muzykę, żeby była. No idealnie przed końcem. Tabelka już dojechała na dół. Tu widzę jakaś nierówność. No łatwiej się będzie zbierało na dole będą. Lecimy pod górę.
Ja ładnie sobie radzi ciągnik. Lecimy jeszcze tu złapiemy. O, w tą stronę. Następna belka i znowu będzie w dół uciekała. Zamiast ją zachować, to żebym jeszcze rozpędził. E. Jeszcze nie. Tekstura się źle. A tu se mogą leżeć. Na drogę nie wyuciekały nigdzie to. Źle nie jest. Lecimy teraz tu. No a jeszcze belka będzie jedna. Co ładnie. No nie jest ta prasa taka za duża do ciągnika. Może trochę. Ale źle nie jest. Dobra, włączamy. Ciągnik gasimy. I mamy belek sześć, jedna jeszcze wcześniej, czyli siedem belek z tego pola. Tu jeszcze mamy słomę. No i na naszą największą tu słomę tu jest dużo. Będzie trochę tych belek. I idziemy sobie jeszcze jedną rzecz załatwimy, którą zostawimy na sam koniec odcinka, czyli nowe pola. I zrobimy tak, że nie idziemy kupować, tylko wypożyczymy. Tu jest pszenica. Pszenicę można siać, więc ja liczę, że ta pszenica nie będę musiał nic z nią robić. Ona sobie tu już urośnie, tylko ją ponawozimy. To już bez wapna zostawimy, albo ją zakosimy, nie wiadomo jeszcze. To jest jedno pole i kupimy drugie jeszcze, tylko że tu burak jest. Ja tu myślał nad, jaki tu mamy ugór, ugór. Burak zaoramy, to będzie liczone jako burak, czy nie? Liczmy jako ugór i jako burak policzmy. Ugór. Burak cukrowy, ziemniak zero siedemdziesiąt pięć. A ugór, ugór jeden dwadzieścia, więc nie wiadomo, jak to będzie po zaoraniu. Ale o tu na tym polu ziemniaka weźmiemy, bo teraz pójdziemy tu w ziemniaki na tej serii. A na tym polu będzie dużo ziemniaka na pewno. I to ma test sto czternaście, sto piętnaście i weźmiemy je w dzierżawę. sto czternaście na pewno. sto czternaście i sto piętnaście, żeby nie popsuć. sto czternaście. To nam wychodzi tysiąc i płacimy po sto i sto piętnaście, czyli płacimy trzysta siedemdziesiąt jeden euro. Będziemy tyle płacić i te pola nasze. Tak, nasze pola. Piszę tu, ile mamy pól. Nie, nie mamy. I to pole ma yy, zero dziewięćdziesiąt, niecały hektar. Tutaj ten pagórek, ale tu kiedyś się to wszystko zniweluje. A to jest większe, bo to ma, no hektar ma i weźmy. Gdzie tu niby tyle terenu jest? A, te boki. No i to było na tyle w tym odcinku. Jeszcze raz dzięki za te sto subskrypcji. No i co, i siemano, pa.